Siemandero ludziska. Dzisiaj sobie trochę ponagrywamy w takiej pięknej scenerii zimowej, w takich klimatach. Romecika, tak. Kolejne przygody Jarosława z Rometem, Mustangiem, M4, zajebiście się prezentuje. Dzisiaj taka trochę jazda zimowa. Fajna sceneria, pogoda w sam raz na rower, jest idealnie. Trochę wam pokażę, jak rower robi pod górki, właśnie takie, w takich klimatach. Właśnie mamy, właśnie, znowu właśnie. He. Dobra. Po tamtej stronie mamy taki fajny szlak rowerowy koło zalewu, przy zalewie, z gałęziami, z górkami lessowymi. Dużo liści, ślisko. Zobaczymy, jak sobie Romecik poradzi. Troszeczkę będziemy nagrywać kamerką z głowy, z kasku. Może nie wytrzęsie. Może nie wytrzęsie, ale powiem wam, że zajebiście tutaj jest. Uwielbiam. I w akcji nasz Mustang. Tak, Mustang. Dobra. No to do dzieła. Dobra i moi drodzy, pierwsza przeszkoda na mojej ścieżce, znaczy mojej tutejszej ścieżce. No. I tutaj mamy taki fajny podjazd. To zależy, z której strony się jedzie. Tam mamy ostry zjazd. Jeziorko. Fajne trakty. Ślisko, ślisko, ślisko. Tak to się prezentuje. Nie wiem, czy telefon oddaje wzniesienia, ale z tej perspektywy myślę, że widać. Stromo jest i to bardzo. Tutaj korzenie są. Właśnie. Droga z korzeniami. Tak to się prezentuje. O. Tam jest taki stromy zjazd z uskokami pionowymi. Także rower ma co robić.
Nie nagrywam z tego względu, że kamerka mi padła. Zapomniałem baterii naładować. I tak będziemy nagrywać, schodzić z roweru po prostu i nagrywać z tego względu, że jak włożę kamerkę na rower, telefon, to bardzo słaba jakość, nie daje rady. Takie trzęsowisko jest, co widzieliście w ostatnim filmie. Ale rower pod górki na dorce, zajebista sprawa. Szapoba dla Rometa. W tym odcinku, teraz, odcinku drogi, szykują nam się fajne zjazdy. Fajne zjazdy. Proszę bardzo. Tak to się prezentuje. Zjazdy, tam dalej są podjazdy. I tak trzy razy. Takie trzy takie zjazdy, gdzie są fajne niespodzianki. Korzenie, łapy, uskoki. To taki jeden z tych gorszych, trudniejszych, z tego względu, że drzewa są. I tutaj przykładowo na tej wysokości, gdzie palec, jest taki uskok. No właśnie, trzeba się namęczyć. I podjazdy korzeniowe. Fajna sprawa. Zawsze pod tą górę to miałem problem. Znaczy problem, było ciężko. Teraz ta dorka bardzo ułatwia. I to bardzo. Dobra. Zaczynamy się bawić. Kolejny przejazd. Zakupimy sobie kamerkę jakąś fajną. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co polecacie. Ja mam na oku taką kamerkę, nie wiem, czy słyszeliście Upman, czy tam Upman. Ponoć jakościowo bardzo fajnie wykonana i bardzo sobie chwalą. Przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, Brazylia, tamte Ameryka Północna, Południowa. Więc zaczynamy się bawić. Dokładnie, żebyście mieli fajny przegląd tego, co robimy. Dobrze, tak się jeszcze w oddali prezentuje mój sprzęt. Mustang. Bez kitu ta nazwa do niego pasuje. Mustang M4 2022, świeżynka, nowość. Także działamy. Do zobaczyska na dole. <laughs> Tak więc tak, moi mili. Nasz rower. Nie wiem, czy go widać, widać go. Mustang M4. Mogę powiedzieć, że w takich warunkach zimowych Zajebista sprawa. Korzenie śliskie, chyba śliskie. Tu trzeba uważać. Żadne opony wam nie pomogą na śliskich korzeniach. Ale pod górę, jak złapie śliskie korzenie, cofnie się pedała. Właśnie nastawi się, on idzie. Nie ma to, że się ślizga i stanie. Ale przy odpowiedniej jeździe wszędzie wiedzie. Dokładnie. Dorka, fantastyczna sprawa. Fantastyczna. Dokładnie. Powiem wam, że dzięki lekkiej ramie i lekkiej konstrukcji zajebiście daje radę w terenie. W takich górkach, co widzieliście. Ciężko to uchwycić na kamerze, ale myślę, że będzie było widać. Więc bardzo polecam rower. Kolejne testy. Dokładnie. Daje radę. Zobaczymy, jak to będzie się długo, długo trzymać przy takiej jeździe. Fakt faktem, ostrożnie jeżdżę. Staram się ostrożnie. Bo to wiadomo, nowy rower. Czekam na pierwszy przegląd i dopiero wtedy zacznie się jazda, troszeczkę ostrzejsza. Skoki, nie skoki. Mam nadzieję, że do tej pory kamerkę uda się zakupić, to zobaczycie. Dobra, ja na razie. Przepraszam za tamten film ostatni, za to, że była taka chujowa jakość, ale niestety nagrywanie na kierownicy telefonem źle wróży i nie polecam. Zresztą widzieliście, jakie trzęsowisko. Dlatego film został trochę poucinany. Te właśnie teraz, co teraz pokazałem, takie fajne górki, nie górki. Ominąłem jedną rzecz, takie był taki pewna taka ułamek ścieżki właśnie, gdzie wystawały bardzo, bardzo korzenie. Praktycznie po korzeniach to wiecie, jak to jest. Jazda po lesie, po korzeniach samych. Ale powiem wam, że rower robi robotę. Tak, w tej chwili nie ma lepszej opcji. Romet, Romet, Romet. Polecam serdecznie. Jarosław z Mustangiem M4. Zapraszamy na następne filmy. Zapraszamy na komentarze. Dokładnie. Robicie robotę. Dzięki wam jesteśmy. I dalej nagrywamy i dalej będziemy nagrywać. Na razie, strzałeczka, miłego. Siema.